And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Genshin Impact i Neuvillette, który właśnie popija sobie jakąś tam wodę żywiec. <laughs> W każdym bądź razie lecimy z tłumaczeniem aktu drugiego Fontaine, no właściwie go kończymy, When All Return to the Waters. No i lecimy tam z Neuvilletem, poprowadzić Marcela do tej fontanny, gdzie on spotka tą Vigneire, albo i nie, ale raczej tak. <laughs> No zobaczymy, czy on usłyszy tą Vigneire w tej fontannie, czy może jednak nie, no i tam, czy coś się wydarzy i kończymy tego Tak, kończymy tego Archona, no powiedzmy, ten akt.
Be sure to befriend them and cause them no harm.
Czy to jest to miejsce? Mówiłeś, że ona tu jest, ale co muszę zrobić, żeby ją zobaczyć? Wtedy piłem wodę z pierwotnego morza. Zwiększyło to moją wrażliwość na element hydro. Tak, i nawet Paimon ją usłyszała po wypiciu tej wody. Czy po prostu nie piłeś za dużo tego na scenie? W tym wypadku...
Vacher!
O, stary ją słyszy. <laughs> Co to było? Tak, to wszystko! Więc ty też to słyszałeś! Vigneire, to ja! To ja, Vacher!
Vacher? Vacher!
Jestem tutaj! Jestem tutaj! Gdzie jesteś, Vigneire? Idę po ciebie! W końcu jestem tutaj dla ciebie! Ej, żeby on się zaraz nie utopił w tej fontannie. Hej, czekaj! Bądź ostrożny! Hej! Czekaj! Vigneire, czy to ty? To ja, Vacher! Vigneire! Vacher? Dlaczego przyszedłeś? Czy nie mówiłam? Nie musisz mnie szukać. Ty wyglądasz na dużo starszego niż cię zapamiętałam. Ile to już czasu minęło?
How long has it been?
Minęło ponad 20 lat. Cierpiałam przez ponad 20 lat od dnia, w którym odeszłaś. Przez cały ten czas przy życiu trzymała mnie tylko myśl o sprowadzeniu ciebie do mnie. Nic innego się dla mnie nie liczyło. Ach, chyba śnie. Kto by pomyślał, że będę miał szansę wyznać ci moje uczucia. Vigneire, jesteś dla mnie wszystkim. Naprawdę nie wiem, jak mógłbym bez ciebie żyć. Ale Vacher, jeśli mnie zapytasz, ten świat byłby lepszy bez ciebie.
Better off without you.
Co? Co ty mówisz? Gdyby nie ty, skończyłabym prawo i pewnie pewnego dnia zostałabym czołowym prawnikiem. Gdyby nie ty, nadal rozwijałabym swoją miłość do sztuki, a moje prace byłyby prezentowane w samym Palais Memoria. Gdyby nie ty, mogłabym przynajmniej zaopiekować się mamą, a ona nie zestarzałaby się i nie umarłaby samotnie, mając tylko łzy na policzkach. To wszystko przez ciebie, Vacher, przez twój egoizm. To wszystko przez ciebie.
Ty... Czekaj, nie jesteś Vigneire. Kim ty jesteś? Masz rację, nie jestem Vigneire. Jestem ofiarą. Każda kobieta, która umarła z twojej ręki. Gdy nasze ciała się rozpuściły, nasza świadomość powróciła do wody z pierwotnego morza. Nasze myśli krążyły bez końca w pierwotnym morzu i nie byliśmy już jednostkami, ale staliśmy się jednością, tak jak strumienie wody łączą się w morzu. Jestem Serie, jestem Lemon, jestem Eisen. Jedyną osobą, którą nie jestem, nie jestem Vigneire. Dlaczego? Ale w takim razie, gdzie jest Vigneire? Nie chcę cię już więcej widzieć. Każdym kosmykiem jej świadomości cię unika. Oto co dostaniesz za swój egoizm. Wasz egoizm ukradł nas z życia i przyszłości. Wielokrotnie powtarzałeś, że zrobisz dla niej wszystko. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy chciałaby widzieć cię takim, jak się stałeś? Za to, co robiłeś? Gdyby gardziła tobą za to, kim się stałeś? Ja... Jesteś kłamcą, bezdusznym mordercą i tchórzliwym narcyzem. Jedyne, czym nie jesteś, to ukochanym Vigneire. Od chwili, gdy umarła twoja pierwsza ofiara, a jej świadomość połączyła się ze świadomością Vigneire, żywiła dla ciebie tylko czystą nienawiść. Wygląda na to, że wtedy też nie spotkałem Vigneire. Pewnie od początku chciała, żebym zwabił go tutaj. Nie, Vigneire, ona nie może mnie znienawidzić. Pozwól mi ją zobaczyć, proszę, zlituj się. Nadal nie rozumiesz? Kiedy powiedziałam, nie szukaj mnie, to powiedziała prawdziwa Vigneire. Ona naprawdę nie chce cię widzieć. Ale na dodatek powiedziała to również dlatego, że to jej ostatnia kropla litości dla ciebie. Powiedziała to, bo wiedziała, że jeśli tu przyjdziesz, to my nie okażemy ci litości.
Will show no mercy to you.
Oh my gosh!
Vacher. Vacher? Vacher. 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 Vacher.
Rozpuścić. Jezu, jaki creepy! Później strażnicy odkrywają, że sprawca seryjnych zaginięć młodych kobiet, Marcel, najwyraźniej stracił poczytalność. Kilka dni później.
Wreszcie mamy trochę czasu na zakupy. Kurczę, naprawdę dawno nie mogliśmy się tak zrelaksować. Zakupy są jednak na swój sposób stresujące. Nogi mnie już bolą.
Huh. Well met, partner.
O, witam partnerze.
I knew something great was going to happen when I woke up in such a good mood today.
Widziałam, że wydarzy się coś wspaniałego, kiedy obudziłam się dzisiaj w tak dobrym nastroju. Nawet pogoda nie jest w stanie zepsuć nastroju, demoiselle. Miło jest znów was obu widzieć.
It's a pleasure to see you both again.
<gasps> Jak się ukłonił! Oh my gosh, Silver! O, hej Navio! Minęło kilka dni, Paimon już zaczęła za tobą tęsknić. O, teraz wierzę.
Oh, now that I believe.
Łatwo się ze mną współpracuje i zawsze przynoszę do domu bekon.
I'm easy to work with and always bring home the bacon. Who wouldn't treasure having a partner like me?
Kto by nie chciał mieć takiego partnera jak ja? <laughs> Wygląda na to, że ostatnio naprawdę cieszysz się życiem, Navio. Czy byłaś zajęta od czasu rozprawy? Ach, to było jedno po drugim.
It's just been one thing after the other.
Od tego czasu bez przerwy podróżuję pomiędzy Poisson i dworem.
I've been making non-stop trips between Poisson and the court since then. Everyone from Spina di Rosula organized a memorial for my father.
Wszyscy ze Spina di Rosula zorganizowali pomnik mojego ojca. Nigdy nie zorganizowaliśmy pomnika po jego śmierci, ponieważ wszyscy wiedzieli, że nawet jeśli go zorganizujemy, nikt nie przyjdzie.
We never held a memorial when he first died, since everyone knew that even if we held one back then, no one was going to come.
Tym razem jednak obecni byli wszyscy mieszkańcy Poisson, a nawet wiele osób z dworu.
This time, though, everyone in Poisson, and even many people from the court all attended.
A, więc jego imię zostało już zdecydowanie oczyszczone. To właśnie lubimy słyszeć. To było przez cały czas najgorętsze życzenie demoiselle.
It's been the dearest wish of Demoiselle all along.
<laughs> That blasted stubborn fool.
Co za przeklęty, uparty głupiec. Miałam nadzieję, że pokładając w nim wiarę.
I was right to put my faith in him.
Cieszę się, że nie poddałam się w tej sprawie kilka lat temu.
I'm so glad I didn't give up on the case all those years ago.
Sprawy potoczyły się tak dobrze, jak mogły.
Oh, by the way, I ran into Charlotte just after I left the memorial service.
O, a tak przy okazji, spotkałam Charlotte zaraz po wyjściu z nabożeństwa żałobnego. No cóż, może dokładniej byłoby powiedzieć, że widziałam, że ona tam będzie i nie było mowy, żeby mnie po prostu wypuściła ze swoich szponów.
Well, maybe it'd be more accurate to say I knew she would be there, and there was no way she'd just let me go.
A? Więc ty też znasz Charlotte? Charlotte, tą dziennikarkę ze Steambird?
Yeah, way back when I first became the president of the Spina di Rosula, she was all over me.
Tak, kiedy po raz pierwszy zostałam prezesem Spina di Rosula, była nade mną, nawet nie przyjęła odmowy.
Wouldn't take no for an answer. I think the story was called The True Heart of Darkness, Secret Tales of the Yellow Rose.
Wydaje mi się, że ta historia nosiła tytuł Prawdziwe jądro ciemności, sekretne opowieści żółtej róży.
To be fair, though, it was a really flattering feature.
Ale szczerze mówiąc, była to naprawdę pochlebna funkcja. <laughs> Więc od tego czasu jesteśmy w całkiem dobrych stosunkach.
So, we've been on pretty good terms ever since. She was trying to lean on our friendship to get me to do an exclusive piece on the serial disappearances case.
Próbowała polegać na naszej przyjaźni, aby nakłonić mnie do zrobienia ekskluzywnego artykułu na temat sprawy seryjnych zaginięć. O, tak, powiedziała nam o tym. Zawsze była bardzo zainteresowana tą sprawą, więc teraz jej życzenie w końcu się spełniło. W każdym razie powiedziałam jej, żeby upewniła się, że kiedy będzie pisać o was, wchodząc do opery z krytycznymi dowodami, oboje brzmicie naprawdę fajnie.
Anyway, I told her to make sure that when she writes about you guys entering the Opera House with the critical evidence, that you both sound really cool. Oh,
Teraz to kolejna rzecz, na którą warto czekać. Z pewnością ufam umiejętność Charlotte w posługiwaniu się piórem. Aha, a jeśli chodzi o inne wiadomości, zabrałam też Clorinde na posiłek.
And in other news, I also took Clorinde out for a meal.
O? Czy jesteście już w lepszych stosunkach? Kiedy badałeś siedzibę Vachera, Clorinde składała zeznania w imieniu mojego ojca.
While you were investigating Vacher's headquarters, Clorinde gave testimony on my father's. It was thanks to her that we were able to turn the tide.
To dzięki niej udało nam się odwrócić losy tej sprawy, no więc chciałam jej podziękować.
I wanted to thank her. I mean, <laughs> there's also no point in being awkward all the time.
No, to znaczy, nie ma też sensu być cały czas niezręcznie, więc wykorzystaliśmy też szansę, aby się ze sobą pogodzić.
So we took the chance to reconcile with each other.
Wow, to wspaniale! Paimon również uważała, że Clorinde nie jest tak naprawdę złą osobą. Zawsze dobrze jest mieć przy sobie więcej przyjaciół. Tak czy inaczej, teraz, gdy sprawa została wreszcie wyjaśniona, być może zacznie powoli znikać ze świadomości społecznej.
Anyway, now that the case has finally been solved, perhaps it will slowly begin to fade from the public consciousness.
O, właściwie jest jeszcze jedna rzecz, którą muszę zrobić.
Actually, there's still one last thing I need to do.
O co chodzi? Powinnam odwiedzić grób mojego ojca i powiedzieć mu prawdę o tym, co się wydarzyło i jak to wszystko się skończyło.
I should pay a visit to my father's grave and tell him the truth of what happened, as well as how it all ended. And on top of that, just how much people see.
A poza tym, jak bardzo ludzie go do dzisiaj podziwiają. Tak, dotyczy to także mnie.
That includes me.
Panno Navio. Rzeczywiście. Czy też mogę przyjść? Mhm, my też chcemy jechać. Uważamy również, że Callas jest naprawdę godną podziwu osobą.
Sure thing.
Jasne. Chciałabym, żebyście podzielili się ze mną tą chwilą.
I'd like you two to share the moment with me.
W końcu bez was nie byłoby tak pozytywnego zakończenia.
After all, without you, there might not have been such a positive ending.
W takim razie wszyscy spadajmy. Biorąc pod uwagę ostatnią pogodę, będziemy mieli szczęście, jeśli uda nam się dotrzeć do Poisson przed zmrokiem.
Yeah, you're right.
Tak, masz rację. Od kilku dni bez przerwy pada deszcz.
It's been raining non-stop for a few days now.
A czemu pada deszcz bez przerwy? Jak sprawa się wyjaśniła?
Huh. This is where my father's grave is.
Ach, to jest grób mojego ojca. Szczerze mówiąc, nawet ja tu dawno nie byłam.
To be perfectly honest.
Ha? Ktoś tam już jest. Czekaj, ta postać to nie może być...
Hmm?
Czy to nie jest Neuvillette? Dlaczego prezes sądu miałby tu być? He? Nawia?
My apologies.
Przepraszam.
I should have asked before coming to pay my respects.
Powinienem był spytać, zanim przyszedłem złożyć wyrazy szacunku.
Don't say that.
Nie mów tak.
Sorry about that.
Przepraszam za to. Jezu, czemu on ciągle przeprasza?
Oh, I was trying to say there's no need for you to apologize.
Chciałam powiedzieć, że nie musisz przepraszać. Co to jest za dialog? No a... Chciałam pokazać mojemu ojcu, jak bardzo urosłam, ale mimo to wątpię, czy urosłam do tego stopnia, żeby nawet prezes Sądu Najwyższego czułby się zmuszony do ciągłego przepraszania mnie.
I wanted to show my father how much I've grown. But still, I doubt I've grown to the point that even the Chief Justice would feel compelled to apologize to me over and over.
W takim razie, na razie przestanę przepraszać.
In that case, I will stop apologizing for now.
Ech, naprawdę przydałyby ci się wskazówki dotyczące zrozumienia ludzkich emocji, panie Neuvillette.
You really could use some pointers on understanding human emotions, Mr.
W każdym razie, dlaczego przyjechałeś do Poisson?
Anyway, why did you come to Poisson?
Cóż, od tego dnia w kółku zadaję sobie to samo pytanie.
Ever since that day, I've been turning a question over and over in my head.
Czym w ogóle jest sprawiedliwość?
Just what is justice?
This anyway. There was once a time when I didn't want to believe that there could be anything more important to humans than life itself.
Był taki czas, kiedy nie chciałem wierzyć, że dla ludzi może być coś ważniejszego niż samo życie.
Oh, rather than that, it's probably more truthful to say I didn't believe humans were capable of resisting the most basic instinct of living things, that they could rebel against their own nature, consider certain things to be more important than their own lives, which is also why I didn't stop your father from beginning that fateful duel.
Nie, raczej prawdziwsze było stwierdzenie, że nie wierzę, że ludzie są w stanie oprzeć się najbardziej podstawowym instynktom żywych istot, aby mogli zbuntować się przeciwko własnej naturze lub uważać pewne rzeczy za ważniejsze niż własne życie. I dlatego nie powstrzymałem twojego ojca przed rozpoczęciem tego fatalnego pojedynku.
I believed that a truly innocent man would never throw away his life like that.
Wierzyłem, że naprawdę niewinny człowiek nigdy nie zmarnowałby w ten sposób swojego życia.
That there was nothing, should have been nothing more important than one's own continued survival.
To, że nie było nic, nie powinno być nic ważniejszego niż własne życie.
But Mr.
Ale pan Callas udowodnił, że całkowicie i zdecydowanie się myliłem.
Callas proved me utterly and decisively wrong.
Gdyby nie jego poświęcenie, sprawa seryjnych zaginięć pozostałaby do dzisiaj nierozwiązaną.
If not for his sacrifice, the serial disappearances case would have remained unsolved to this day. Mr.
Pan Callas dokonał takiego wyboru dla swojej córki, swoich współpracowników i wielu osób zupełnie z nim niezwiązanych.
Callas made the choice he did for his daughter, for his associates, for many people completely unrelated to him.
I ostatecznie, z pewnej perspektywy, można powiedzieć, że zrobił to wszystko w imię sprawiedliwości.
And in the end, from a certain perspective, one could say that he did it all for the sake of justice that's higher than life itself.
Sprawiedliwości, która jest wyższa niż samo życie.
So, you asked me why I came.
Zapytałaś mnie, dlaczego tu przyszedłem. Chciałem tylko osobiście przeprosić pana Callasa.
I just wanted to say my apologies to Mr. Callas in person.
Powinienem był to wszystko zauważyć znacznie wcześniej.
I should have noticed all of this much sooner.
Ten żal napełnił mnie smutkiem, który prześladował mnie przez wiele dni.
This regret has filled me with a sadness that has haunted me for days.
Ej, czyli on naprawdę, odkąd skończyła się ta rozprawa i dowiedział się, że to Marcel za tym wszystkim stał, dostał normalnie depresji, że źle osądził Callasa 20 lat temu. To wysokie i potężne krzesło w operze Epikles rzeczywiście odgradza człowieka od wielu ważnych rzeczy.
That high and mighty chair in the Opera Epiclese indeed insulates one from many important things. Spina di Rosula, thank you so much for your hard work and perseverance.
Spina di Rosula, dziękuję bardzo za twoją ciężką pracę i wytrwałość. Ja przepraszam, że wcześniej byłam na ciebie zła.
I'm sorry for being mad at you before. So you're actually one of those types that's cold on the outside, but pretty thoughtful on the inside, huh?
Więc właściwie jesteś jednym z tych typów, którzy są chłodni na zewnątrz, ale całkiem rozważni w środku, co? To mi przypomina Silvera, jednego z moich ludzi.
That reminds me of Silver, one of my guys.
Przepraszam za to.
Sorry about that.
Wyrażanie siebie nie jest moją mocną stroną.
Self-expression is not one of my strong suits.
Czy nie mówiłam właśnie, że nie musisz przepraszać?
Didn't I just say you don't need to apologize?
O, wygląda na to, że Navia i Neuvillette również się pogodzili. Nie przeszkadzajmy im na razie. Możemy poczekać, aż skończą rozmawiać. O. Podążając za Navią i Neuvillettem, składacie również hołd Callasowi. Ach, Paimon nigdy wcześniej nie składała hołdu na czyimś grobie. Czy Paimon zrobiła tam coś niegrzecznego? Cóż, zwykle nie powinno się latać po czyimś grobie. Co? Paimon nie wiedziała, że coś takiego może być! Ale Paimon nie wie, co powinna zrobić, jeśli nie potrafi latać. No nie. Paimon ma nadzieję, że pani Navia nie będzie zbyt zła. Wow, potraktowała to poważnie. Ej, mina i Tera jakby.
W każdym razie Neuvillette wciąż tam stoi. Nieczęsto zdarza się, że możemy go przyłapać w takim stanie, więc może pójdziemy z nim chwilę porozmawiać? Jeśli nie możemy porozmawiać z Lady Furiną, może przynajmniej porozmawiamy z nim, co? Ło, Boże, jakiego dostałam laga. Navia! Paimon, naprawdę przykro, Navia, ale Paimon zrobiła teraz dość coś lekceważącego.
What are you saying, Paimon?
O czym mówisz, Paimon?
I don't think I get it.
Chyba trochę nie rozumiem. Cóż, czy nie powinnam latać wokół czyjegoś grobu? Co? <laughs> A kto ci coś takiego powiedział? Hej, Inter! Dlaczego znowu zadarłeś z Paimon? Bosko, czekajcie, gdzie on stoi? O Jezu, tam jak gdzie ja jestem w ogóle? A gdzie jest Poisson? Dobra, nie wiem, gdzie jest Poisson. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Gdzie. W każdym bądź razie to jest tu. A takie nagrobki, ej, naprawdę. A tu pisze coś? Nie, nie można tego dotknąć. No ciekawe, kto tu jeszcze leży. Nie, no tu jest Poisson! Ja pierdzielę, no to było dobre. Ja nie wiem, gdzie jest Poisson. No wcale. Cześć, bliźniaku. O, to wy dwoje.
Oh, it's you two.
Czy panna Navia zaprosiła was, abyście również złożyli hołd szacunku jej ojcu?
Did Miss Navia invite you to come pay your respects to her father?
Mhm. Wpadliśmy dzisiaj na Navi na ulicy, więc po prostu poszliśmy z nią.
I see, I see.
Rozumiem, rozumiem. Czy jest coś, w czym mogę pomóc?
Then is there something that I can help you with?
Jezu, jaki ładny jest ten kadr w ogóle, tam taki wschód słońca, coś tam, rozpogodziło się, no bosko. Cóż, dość trudno jest cię spotkać w takim stanie, ponieważ zazwyczaj jesteś bardzo zajęty, więc pomyśleliśmy, że może moglibyśmy spróbować zadać ci kilka pytań, jeśli nie masz nic przeciwko.
Please feel free.
Proszę, nie krępuj się.
Though outsiders, you helped us solve one of the greatest mysteries in Fontaine, and it would be my pleasure to return the favor.
Choć jesteś osobą z zewnątrz, pomogłeś nam rozwiązać jedną z największych tajemnic Fontaine i z przyjemnością się odwdzięczę. No to wypytamy go o wszystko, o wodzie z pierwotnego morza. Więc na dworze źli ludzie nazywali tę specjalną wodę wodą z pierwotnego morza. Ale czym tak naprawdę jest? Prawdę mówiąc, to jest imię już całkiem trafne.
Truthfully, that name is already quite accurate. I can only surmise that Vacher and his ilk only learned of its nature and existence after extensive research.
Mogę tylko domyślać się, że Vacher i jemu podobni dowiedzieli się o jego naturze i istnieniu dopiero po szeroko skrojonych badaniach. Kiedyś na powierzchni tej planety znajdowało się szczególne morze.
There used to be a special sea on the surface of this planet.
Charakter tamtejszej morskiej wody różnił się od morza, które znamy dzisiaj.
The nature of its seawater was rather different from that of the sea we know today. Most of Teyvat's life forms were first born in that special sea.
Większość form życia Teyvat narodziła się w tym szczególnym morzu.
You could say it nurtured much of the life on this planet.
Można powiedzieć, że wytworzyło ono znaczną część życia na tej planecie. No trochę jak na Ziemi, tam jakieś wyszły planktony na ląd z nóżkami. Ha? Więc tak naprawdę wszystko tam się zaczęło. Zatem dlatego nazywa się je pierwotnym. To ma sens.
But today, the primordial sea no longer exists on the planet's surface.
Ale dzisiaj pierwotne morze nie istnieje już na powierzchni planety.
What Vacher discovered must have been some kind of special case, or a remnant from a truly ancient age.
A to, co odkrył Vacher, musiało być czymś szczególnym przypadkiem lub pozostałością po naprawdę starożytnej epoce. A więc tak to jest. Naprawdę wiesz wszystko, Monsieur Neuvillette.
Oh, you really know everything, Monsieur Neuvillette.
A jeśli jest tak, to dlaczego ludzie, no, a przynajmniej ludzie z Fontaine, mieliby rozpuszczać się w wodzie tego rodzaju?
At least people from Fontaine.
Indeed, why would the primordial sea, which was known to engender and nurture life, suddenly reverse itself and devour life instead?
Rzeczywiście, dlaczego woda z pierwotnego morza, o którym wiadomo, że rodzi się i pielęgnuje życie, nagle odwróciłoby się i zamiast tego pochłonęło życie?
To be frank, that also doesn't match my understanding of this world and its laws.
Szczerze mówiąc, to również nie pokrywa się z moim rozumowaniem tego świata i jego praw.
There must still be some unknown secrets around the people of this land.
Wciąż muszą istnieć jakieś nieznane tajemnice wokół mieszkańców tej krainy. Czy jest coś jeszcze, o co chciałbyś mnie zapytać?
Is there anything else you'd like to ask me about?
O przepowiedni, która krąży po Fontaine.
That the sea levels will rise and everyone will be dissolved in water, leaving Furina crying alone on her throne, but the sins of the people will be finally washed away for good.
A, że poziom mórz podniesie się i wszyscy rozpłyną się w wodzie, a Furina będzie płakać samotnie na tronie, ale grzechy ludzi zostaną w końcu zmyte na dobre?
Does that appropriately summarize the version you heard?
Czy to odpowiednio podsumuje wersję, którą słyszałeś? Tak, zgadza się! To Lini wtedy opowiedział nam i to w zasadzie obejmuje wszystkie główne kwestie.
Covers all the main.
Tak, myślę, że do chwili obecnej doszliśmy do punktu, w którym nie mamy innego wyjścia, jak tylko bezpośrednio skonfrontować się z tą przepowiednią.
Yes, up to the present, I think we've reached a point where we have no choice but to confront this prophecy directly.
Plotki głoszą, że to proroctwo jest zakorzenione w ostatnich słowach Hydroarchonki, która pozostawiła światu przed śmiercią.
Rumors have it that this prophecy is rooted in the last words the former Hydro Archon left to the world before she passed away.
Przepowiednia... Była Hydroarchonka? Wow, pierwszy raz o tym słyszymy!
First time that we've ever.
Dwie części proroctwa już się spełniły.
Two parts of the prophecy have already proven correct.
Podnoszący się poziom mórz i zdolność ludu Fontaine do unicestwienia.
The rising sea levels and the ability of the people of Fontaine to be dissolved.
Powinniśmy zachować większą czujność i wyczekiwać dalszych znaków.
We should be more vigilant.
Skoro mowa o przepowiedni, Furina zawsze traktowała ją bardzo poważnie.
Speaking of the prophecy, Furina has also always taken it quite seriously. Indeed, she has been collecting information and intelligence from across Teyvat for this purpose.
Rzeczywiście w tym celu zbierała informacje i dane wywiadowcze z całego Teyvatu.
If the rumors were true, then perhaps this prophecy is the conundrum left to Furina by her predecessor.
Jeśli pogłoski były prawdziwe, być może to proroctwo jest zagadką pozostawioną Furinie przez jej poprzedniczkę. Ale skoro Furina jest taka, jaka jest, czy naprawdę możemy jej zaufać, że rozwiąże ten problem?
Is there anything else you'd like to ask me about?
Czy chcesz mnie o coś jeszcze zapytać? <laughs> Czemu on tak to uciął? O Tartalii.
My apologies. My investigation has still not reached its conclusion.
Przepraszam, moje dochodzenie wciąż nie zostało zakończone.
However, I still believe the judgment of the Oratrice was not rendered arbitrarily.
Jednakże nadal uważam, że wyrok Oratrice nie został wydany arbitralnie. Ale powiedziałeś też, że uważasz go za niewinnego.
For many years, I have been quite aware that the Oratrice does not simply mechanically repeat the verdict that I give on each case.
Od wielu lat mam pełną świadomość, że Oratrice nie powtarza w sposób mechaniczny mojego wyroku w każdej sprawie.
As a divinely created mechanism, the people's unified faith in the concept of justice is integrated into it.
Jako mechanizm stworzony przez Boga, zintegrowana jest w nim zjednoczona wiara ludzi w koncepcję sprawiedliwości. Nie tylko może wytworzyć niesamowitą moc Indemnitium, ale prawdopodobnie posiada także inne cechy, takie jak samoświadomość.
Not only can it produce the incredible power of Indemnitium, but it likely also possesses other traits, such as self-awareness.
To samo oznacza, że byłem przygotowany na taką sytuację przez długi czas.
Which is all to say, I have been prepared for a situation like this for a long time.
Ha! Więc kiedy Lini powiedział nam, że usłyszał ludzki głos z pomieszczenia, w którym przechowywany jest rdzeń Oratrice...
Nie wiedziałem, żeby coś takiego miało miejsce.
I was not aware such a thing had occurred.
Może to mogłoby potwierdzić moje przypuszczenia.
Perhaps that could serve to prove my conjecture. I would add that to the list of items to investigate.
Dodam to do listy rzeczy do sprawdzenia.
In any case, I am inclined to believe that the Oratrice does have a methodology all its own.
W każdym razie jestem skłonny uwierzyć, że Oratrice rzeczywiście ma własną metodologię. Po prostu nie mamy wystarczających informacji.
We just do not have enough information. Based on Furina's reaction, I doubt even she had any idea what was going on.
Sądząc po reakcji Furiny, wątpię, czy nawet ona miała pojęcie, co się dzieje.
She managed to bluff her way through it, though.
Udało jej się jednak to przejść blefem, stosując sprawdzone bliźniacze sztuczki składające się z brawury i dramatyzmu.
The time-tested twin tricks of bravado and drama.
Chociaż mamy zamiar dojść do sedna tej sprawy, na razie z przykrością musimy stwierdzić, że zwiastun Fatui będzie musiał poczekać na swój czas w twierdzy Meropide.
While we do intend to get to the bottom of this, for now, we regret to say that the Fatui Harbinger will just have to bide his time in the fortress of Meropide. If we did incorrectly convict him of crimes he did not commit, we will most certainly compensate him to the fullest extent allowed by the law.
Jeśli błędnie skazaliśmy go za przestępstwa, których nie popełnił, z pewnością wynagrodzimy mu odszkodowanie w najszerszym zakresie dozwolonym przez prawo. Jeśli zapytasz Paimon, jedyną rekompensatą, jakiej będzie chciał, to będzie walka z tobą bez żadnych ograniczeń. Czy jest jeszcze o co chciałbyś mnie zapytać?
Is there anything else you'd like to ask me about?
Tak, o mojej bliźniaczce.
Your sibling?
Twoje rodzeństwo?
Another blonde-haired traveler.
Kolejna blond podróżnik? Przykro mi, ale nigdy nie widziałem nikogo, kto pasowałby do takiego opisu.
I'm sorry, but I've never seen anyone who matches that description. If she ever stepped foot in Fontaine, I'm sure she followed our laws to the letter and had no reason to appear on the stage of the Opera Epiclese.
Jeśli ona kiedykolwiek postawiła stopę w Fontaine, jestem tego pewny, że ona ściśle przestrzegała naszych praw i nie miała powodu pojawiać się na scenie Opery Epiclese. Czy jest coś jeszcze, o co chciałbyś mnie zapytać?
Is there anything else you'd like to ask me about?
Nie, to już wszystko.
Very well. It was my honor to provide you with what answers I could.
Bardzo dobrze. Miałem zaszczyt udzielić Państwu odpowiedzi jak tylko mogłem.
I very much enjoyed conversing with you.
Bardzo miło mi się z Tobą rozmawiało.
It will soon be time for me to leave this blissful tranquility behind and return to Palace.
Wkrótce nadejdzie czas, abym porzucił ten błogi spokój i wrócił do Palias Memoria. Naprawdę jest pan bardzo zajęty, panie Neuvillette. Paimon myślała, że przyszedłeś tu dzisiaj tylko po to, żeby złożyć wyrazy szacunku, by miałeś dzień wolny.
Crime and villainy do not have the day off, and so justice must work around the clock as well.
Przestępczość i nikczemność nie mają dnia wolnego, dlatego też sprawiedliwość musi działać przez całą dobę.
This is merely the nature of a justice's work.
Taka jest po prostu natura pracy sędziego. Dobra, dobra, masz rację. Ach, Paimon właśnie zauważyła, że przestało padać. Czyli tutaj się tak ładnie zakończyło. Bardzo ładnie, ładną sceną. A, teraz Navia wyruszyła do Erinys. My też powinniśmy ruszać. Ale miejsce, o którym wspomniał Melus, wydaje się być pod wodą. Jak mamy się tam dostać? Zobaczmy, czy uda nam się coś wymyślić.
Water, has enriched
Tak, Neuvillette sobie gada i popija drina, ale ja dla was mogę zrobić taki malutki bonusik z racji, że zakończyliśmy akt drugi Fontaine i z tego miejsca bardzo chciałabym serdecznie pozdrowić mojego widza KaiDragon 5231, który podesłał mi tą ciekawostkę i teraz lecimy ją sprawdzić, tylko żebym tego nie zlamiła.
Melusines are they
Nie no, zadziała. Dobra, chyba nic nie było mowy o żadnej godzinie. Lecimy. Boże, tak dziwnie gra się bez dźwięku. Neuvillette, nie krzycz mi tu do uszu w dodatku. Uwaga, czekajcie.
Oh, Hydro Archon, bless our child with health and wisdom.
Safe and sound.
Ej, ale to mi tylko w jednej słuchawce zagrało. <laughs> Czekajcie, chcę jeszcze raz, czekajcie, bo...
I think the next one's
Boże, jakie głośne te ludzie! Aaaa! Wiecie co, bo zrobiłam sobie słuchawki na full i same dialogi, jak oni się odzywają tak randomowo, jakaś tutaj właśnie meluzynka.
I prefer magic personally.
<laughs> Tak, tak adekwatnie meluzynko.
Hydro Archon, bless our child with health and wisdom.
Who else deserves to take the stage more than Lady Furina?
Okej, czyli ogólnie legenda sprawdzona faktycznie.
That's all well and good, but I just want our child to grow up safe and sound.
Przestań tam. Faktycznie po akcie drugim, jak się tu przyjdzie i wyciszy i tylko dialogi się włączy, to słychać, jak Furina płacze. No. Ale czad. No biedna ta Furina płacze w tej fontannie, ale dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie Kai Dragon za podesłanie mi tej ciekawostki. Sprawdzona, potwierdzam, faktycznie Furina płacze. No jest czad. Jest czad, że takie coś faktycznie dodali do gry, wiecie, że po skończeniu aktu taki easter egg, jak przyjdziecie, to tutaj będzie sobie płakać Furina w fontannie. Ale dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że to tłumaczenie Wam się podobało i już w następnym odcinku lecimy z aktem trzecim. Naprawdę boję się, co tam będzie, ale nie chcę wiedzieć. Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, jak Wam się podobała ta sprawa i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!
Silence!
Ty każesz mi być cicho? Stary!